Leci do nas. LOL?
zero H P.
Co on robi? What? Pilnikiem nie przeleciał! Ja pierniczę! <laughs> Tak, szanowni państwo, właśnie taki jest Kaftann. Śmieje się z nieszczęścia swojego kolegi. Witajcie, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku pierwszy film z Kaftanem. Umawiamy się na wspólną gierkę chyba od roku. W końcu się udało. Call of Duty Warzone i całkiem fajna runda, całkiem fajny mecz w naszym wykonaniu. Także, moi drodzy, łapka w górę, zachęcam. Bardzo dziękuję za całą aktywność pod Warzone'em, bo widać, że się gra wam podoba i mnie też bardzo, bardzo wciągnęła. Także graliśmy duo. Duo gra się bardzo ciekawie, też fajniej, jest mniejszy chaos, więcej ludzi do zabijania. No i też fajniejsze akcje można robić. Także miłego oglądania i do usłyszenia. Siedźcie w domu na dupie, oglądajcie moje filmy. Nigdzie nie wychodzić. No.
Weszło do ciebie.
Waliłem gościa, ale strz...
Kryj się, armor ci spada. Dym leci tam.
Waliłem. Czekaj.
Tam był jeden, nie wiem, czy to oni.
Armor sobie uzupełniam. Auto, auto. Kurde. Na górze.
O, jest drzwi.
Zdjęty?
Nie.
Pojechali chyba autem, czy on jest dalej na piechotę?
Nie wiem, podchodzę. On... Auto go... <laughs> Przyjechało go auto!
Za tobą auto.
Przyjechało go auto.
O kurde! On nie chce przejechać, ty!
Po lewej koleś.
Zabity, zabity, od razu.
Po, po lewej koleś.
Kuźwa, jeszcze jeden, ja pierdzielę.
Czekaj, czekaj.
Bejtuję, typu, bejtuję. Chodź, chodź, śmieciu.
A, dostał, czekaj.
Biegnie? Biegnie, prawa, prawa.
Choćby skały srały, przeżyjesz. Pozwolę sobie te drzwi zamknąć.
Kuźwa, co oni?
Zrobię to od razu.
Dobra, jednak jest akcja na militarce. <laughs>
Ale tutaj zrobię coś głupiego.
Nie no, ja się zesrałem, gość chciał...
Ten, gdzie, gdzie są kolesie? Tu może być się ktoś? Nie ma, okej.
No nie, straciłem do ciebie resztki szacunku.
Czemu?
er pe gie w ludzi.
No, a czemu nie?
No najgorsza rzecz w tej grze, ile razy z er pe gie ginąłem tutaj.
<laughs> Nie, nie możesz, nie możesz z nimi wygrać, musisz do nich dołączyć. <laughs>
Paleci do nas. LOL?
zero H P.
Co on robi? What? Wirnikiem mnie przeleciał! Ja pierniczę! <laughs>
O ja pierdzielę.
Przecież Przecież strzela w gościa przez to okno i wirnikiem dostaje.
Jak cię... Ale cię goście, ale cię gościu gonił, ja pierdzielę. <laughs> O mój Boże.
Ty grasz z hybrydowym na głównej broni, czy nie?
Ja nie mam zupełnie celownika na M cztery.
A, bo ty stara szkoła jesteś, widzę w takim razie.
Na mechanicznym. Nie, po prostu wiesz co, dodatki są ważniejsze od celownika i mo. Natomiast na tym, na...
Wow, wow.
Co jest?
Dobra, zabiłem go od razu. Co za typ.
Dobra, najedzik, sorry, to mój.
No rzucił nam w ogóle tego, Mołotowa chyba.
Czyli widzisz, znalazł się. O, stary. Dobra.
To jest ten mecz.
Myślisz?
No nie, bo już powiedziałem, że to jest ten mecz, także.
<laughs> You jinx it! To co, najlepsza miejscówka w grze? <laughs> Na wygraną!
I to będzie właśnie cały kaftan. Wsadzę to na początek odcinka i cała prawda. Ludzie oglądają pierwsze trzy minuty u mnie <laughs> i to wszystko.
<laughs> Ojejku. <laughs> Koleś. Powalony.
Ten, co one-hituje wszystkich ze snajpy.
Dostał jeden.
O kurde. Dobra, jest tam jeszcze jeden typ.
Za budynkiem są, podnieśli się. Czekaj, mam pomysł. Hehe. Powalony jeden.
Za tym budynkiem?
Tak. Kolega jego tam jest, będzie go podnosił pewnie.
O, jest snajper w oknie, w oknie snajper. Wiesz co, ja im zrobię ostrzał kasetowy.
Dawaj. Dziwne, bo on nie wyszedł po kolegę.
Musimy się zbierać powoli. W budynku są cały czas.
Jak to robimy?
Ja przebiegnę do strefy. Oni zaraz też będą musieli iść. I wezmę ich z górki tutaj. Ty też się zaraz powoli ruszaj.
No.
Nie uciekli tyłem może?
Nie mam pojęcia, wiesz?
Tak, uciekają.
Kontakt!
Dwóch.
Kontakt! Wróg!
Dobra, z ziemi.
Ja ich dojadę zemką.
Czekaj, czekaj, już podchodzę do ciebie. <clears throat> Już jestem.
Powalony jeden.
Nice.
Będą się podnosić.
Wow, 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 wow.
Jest, jest jeszcze jeden na górce.
Blisko?
Tak, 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 na blisko, na blisko.
Blisko?
Z drugiej strony ich zajdę.
Dobra.
Masz ich?
Powalony jeden. Powalony drugi. Leżą. Ilu ich jest? Tu dwóch zdjętych.
Eee, tutaj byli dwóch. Tu było tylko dwóch. Ale są na pingu pomarańczowym. To się biją.
Pancerze z kolesi można zawsze zdjąć, wiesz?
No, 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 ale...
Lepiej fragować.
Ile masz fragów?
Yy, cztery. A ty ile?
Pięć to już leci na YouTube'a. To wystarczy.
Eee. <laughs> To co, robimy dziesiątaka. W sensie dziesięć na głowę. Zobaczymy, kto pierwszy. <laughs> Yy, o, hmm, dobra.
E, o co gramy?
Co można zamówić w dobie koronawirusa?
Gramy... G...
<laughs>
Gramy o to, że kto pierwszy zrobi dziesięć, to na wstępie materiału druga osoba mówi, że ten, kto zrobił dziesięć, jest najlepszym graczem.
Czy jest najlepszy gracz, tak?
Tak.
Dobra, okej, dobra.
Lecimy.
Może być. Kuba żona cię woła. <laughs>
O, auto jedzie od nas.
Widzę.
Ale gdzieś daleko jadą.
Ja tam daleko. Już ich ściągam, widzę.
Gościu ma snajpę.
Zdjęty jeden. Okej, za, za kamieniem powalony tam. Kasetówkę walnę, co?
No walnij. Podniósł się?
Pod, podniósł się, pięknie.
Dobra, leży, leży.
Leży. Zdech. Zmarnowałem tę kasetówkę. Eee. No szkoda.
Ja mam jeszcze jedną jakby co.
Znaczy kasetówkę, jest on precyzyjny.
Ej, dlaczego mi nie zaliczyło i dalej mam pięć fragów, jak tego typa zabiłem?
Właśnie zdziwiłem się, bo mi zaliczyło killa, wiesz?
Może...
<laughs> Serio?
<laughs> Co za...
Serio? <laughs> Jaka bieda.
Wydaj mi, bo całość ci dałem niechcący.
Yy, co?
dziesięć koła ci dałem.
<clears throat>
Daj mi piątkę, żebym miał. No nie!
Self-Revive'a kupię.
No nie!
<laughs> Ojejku. Masz self-revive'a?
Tak, tak.
Dobrze. Myślałem, że naprawdę jestem podły, nie? <laughs> Jezu, jakaś świnia, jak się okaże, że nie ma, nie? <laughs> Tak zapytałem tak ostrożnie, masz? <laughs> No, okej.
Ale coś czuję, że następna strefa będzie u nas.
Myślisz?
Tak. Auto jedzie.
Gdzie? Nie widzę. O, widzę, dobra. Widzę kolesia. Powalony.
A, wszedł do budynku.
Ale ilu ich było? Self-revive'a miał, nie?
Jeden, jeden, jeden był.
A, fuck. No nic, takie życie, nie?
Wiesz, że tego tylko powaliłeś dlatego, że ode mnie najpierw dostał?
O, koleś. Dwóch.
Żebyśmy się szybko dostali. Najlepiej na dach, kurde, wiesz?
Koleś. Dostał. Zbity armor. Kasetówkę rzucam. Tam jest koleś w środku, nie? Leży. Tam już czysto, no. <clears throat> Możemy iść. Chyba że chcesz iść po pieniądz, nie? Nie, nie, strefa.
Na dachu, na dachu, na dachu.
Przed nami?
Tak.
Widzę. Pokaż łeb, pokaż łeb, pokaż łeb, koleś.
Ja biegnę, biegnę, biegnę tam, biegnę tam.
O, plecy jeszcze. Niech to szlak. Dobra, jestem tu bez... Kolesia mam. Tu koleś. Masz jak pomóc?
Tak, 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 idę do ciebie.
Przy skrzynce jest, nie? A, kurde bele. Mam self-revive'a, dobij go. Dobij go. Nie! Dobra, yy, musisz... Yy, nie możesz. Wykupisz mnie szybko w tym? W, masz jak? Nie masz jak. Dobra, wygrywaj to.
Kurde, za nami.
Aaaa!
Czekaj, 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 czekaj.
Self-revive. Luzik, robisz to.
Gdzie jest sklep?
Kasetówkę na dach. Olać sklep, wygrywasz to. Po prawej kasetówkę rzuć, bo są w dymie, są w dymie.
Kuźwa, nie teraz. Kuźwa!
Dobrze, i kasetówka na dach. Kasetówka na dach, stary.
Nie mogę, nie mogę, zatłoczone.
O, oh, fuck. To nie jest dobre miejsce, by się healować.
Esa, mordo, patrz.
<laughs> Okej, <laughs> nic nie mówię, nie? I, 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 i do środka na prawo. W ten. Dobra. I teraz wyczujnik ruchu za ksenomorfami i wygrywasz to.
Ile masz fragów?
O. Y nie wiem, ale ty masz kolesia. Dobij go. Za tobą. Góra. Pięknie! Self? Self był. Dobra, a tamten?
Nie.
To jeszcze jeden gdzieś jest, nie? Tak, masz go. Jest w twoim budynku, nie? Więc uważaj. Przed tobą.
Na górze?
Nie wiem, ja bym tu się wcelował.
Kuźwa, ja mam laser jeszcze.
Jeszcze jeden z lewej wchodzi chyba, nie? Tak. Robisz to.
Jeszcze tylko dwa fragi, jeszcze tylko dwa fragi.
Luzik.
Dobra, nie ma ich. W sumie... Nie wiem, czy jest mi to potrzebne, tak to be honest. O kurwa!
Coś ty zrobił, shotguna masz.
A! Co? Ty gnoju, tyś!
Za tobą. Dobrze. Jeszcze frag. Kuba, jeszcze jeden frag.
<laughs> Nie, presja, pressure!
Tu masz kolesia. Pod drzwiami. Dojeżdżaj go.
Na górze jest, nie za drzwiami, czekaj. Jaką ty we mnie presję wywierasz?
Zakład? Zakład! Robisz to! O kurde, masz trzech, okej, nieważne.
Kurczę!
O, tak blisko! <laughs>
Nie!
Tak blisko.
Zasłużyłem, zasłużyłem.
Tak, no jesteś najlepszym graczem na świecie w tę grę, no. <laughs> Czekaj, muszę się reanimować? Fuck, what? Czy ja wyszedłem?
Ah, szkoda, szkoda.
Czekaj, ty mogłeś się reanimować?
Nie, nie mogłem.
A do gułagu trafiłeś?